Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek z serii Dziesięciolecia. To już 20. odcinek naszego drugiego pokolenia, więc przechodzimy sobie od razu tutaj do sedna sprawy. James, o, opuścimy sobie ściany. W ostatnim odcinku zastanawiałam się nad tym służącym dla Joanny, ale tak zdałam sobie sprawę, że teraz jak ja dla niego tutaj urządzę ten nasz warsztat, a wypieprzę tutaj ten stół warsztatowy, no gdzieś na zewnątrz, to ja nie wiem, czy mnie będzie stać w ogóle, żeby urządzić pokój dla dziecka, które no tutaj już nam się zbliża poród. Poród nie wiadomo za ile, ale przypuszczam, że lada chwila, więc na razie sobie to odpuszczamy. Chyba że James trochę nam tutaj przytyra jeszcze, co? Weź tutaj coś porób, chłopie, ozdoba ścienna i ozdoba ścienna, zrób dwie. A później weź tu, zadbaj o wszystko. Joanna tymczasem ma się świetnie. Szkoda, że nie mam nią żadnego takiego alternatywnego sposobu, żeby zarabiać. Kurde, nie wiem, może macie jakieś pomysły? Większy ogród? To była spoko opcja, ale... No nie wiem, nie wiem. A, Joanna idzie sobie zrobić drina, nie moja droga. Ty tutaj nie drinujesz. A też tam by się przydała szafka, kurde, z książkami. Dużo rzeczy by nam się przydało, bardzo dużo rzeczy. Gdzie jest nasz Kitek? O, Kitek poszedł do pana. <laughs> Śmiesznie te kotki chodzą. Weź ty się nim zajmij trochę, bo on tutaj przeszkadza panu w tym momencie. Tylko znając życie, to oni tutaj, no oczywiście, zwalą się tutaj mu do warsztatu. Na zadymkę. Dobra, Joanna, może ty to podlej, a ty o siebie po prostu zadbasz, jak to skończysz. I co? I lada chwila będziemy mieć tutaj naszego potomka. Kurde, jestem taka ciekawa, co to będzie. I właśnie. Zobaczymy, gdzie my to tutaj weźmiemy. O, co to ma znaczyć? Może niekoniecznie ty, ale myślę, że bardziej ty to posprzątasz. Joanno. Okej, Joanna podlała <laughs> kwiaty tylko po to, żeby zaczęło padać znowu. Ale ten tutaj się nie łapie na to, bo jest tak, wychodzi na to, że jest pod zadaszeniem. Kitka nam tu chodzi, zwiedza chatę, śmiesznie chodzą małe kotki. Ale no, on tam nie wejdzie. O, Joanna, może ty sobie teraz skorzystaj. Co ty tu robisz, dziecko drogie? Co tu się stanęło? No, kłaczek.
No, zdecydowanie przydałby się służący. James, ty masz się dobrze. My sobie szybko tutaj... Albo dobra, na razie sobie podarujemy. Zrób jeszcze raz. Ozdobę ścienną i ozdobę ścienną. Jesteś w dobrym klimacie teraz, więc masz dzień wolny, więc będziesz tyrał. A, Robi jest włochatym kotem. Spoko. I wszystko jasne. Okej, tak na szybko. Trochę się spłukałam, trochę nawet bardzo, bo zostało mi tylko 462 simoleony, ale tutaj zrobiłam naszemu przyszłemu dzieciaczkowi sypialnię. No, trochę takich kilka podstawowych rzeczy, przy okazji regał na książki, pudełko na zabawki. Trochę tutaj mam z takiego dodatku fanowskiego, też wam wrzucę, bo jest bardzo fajny. Między innymi właśnie chyba jest to ten fotel, bardzo ładny jest. No, wygląda jak z gry. Alternatywna kołyska do dzieci. Kupiłam od razu kibeleczek <laughs> dla dzieciaków, trochę zabawek. No i to tyle. No ale jak widzicie, o, co mi się tu stało? No, dobra. Ale jak widzicie, kasy nie za dużo zostało, więc dobrze, że już na zaś to zrobiłam. Bo przy okazji posprzedawałam to wszystko, co mi James tutaj zrobił. No, ty tutaj rób dalej, James. Jak u nas w ogóle z jedzeniem? Joanna, może byś tutaj coś nam upichciła? No właśnie, miałam sprawdzić w ogóle, co my tu mamy. Otwórz. Nie no, mamy trochę sałatki i trochę kolacji. Okej, może być. Niech będzie, niech będzie. A w ogóle pomyślałam, że zaprosimy sobie rodzinę Jamesa do spędzenia czasu tutaj. Tu jakiś dziwny pan stoi. Pan jest, kurde, gwiazdorem, ale nie wpuszczamy go tutaj. Mamy to gdzieś. Niby wszyscy przyjdą, zobaczymy. Ty idź tu skorzystaj. Mała Kitek, ty tutaj zostaw tego obcego. No w ogóle patrzcie, do czego doszło. William nam się zestarzał. Ach, jeszcze trochę i dojdzie do kresu swojego żywota. Będzie mi smutno. <laughs> O. Przywitaj się też z mamą. Zaproś do środka.
<laughs> Jest i nasza Kate. Kate czymś się wkurzyła, ale zaraz ja tu jestem ciekawa, ile jej zostało do... Jeszcze trochę, 5 dni do dorosłości. 5 dni, czyli raz, 2, 3, 4, 5, czyli po świętach będzie miała urodziny, okej. Zaprosiłam też małą Rosalię, ale nie widzę jej tutaj, no dobra. Co to w ogóle za buty? <laughs> Ja jej takie ustawiłam? No nieźle. Spróbuj uspokoić. Ożywiona rozmowa. Obejmij czule. Pozacieśniaj więzy z rodziną. A ty może zjedz sobie coś, moja droga. O, ty już tu o Jamesie myślisz. Pochwal strój. No, rozmawiaj o wykwintnych potrawach. Pierdu, pierdu. Kitek tu lata. Ale on skacze. O kurde. <laughs> Gdzie ty biegniesz, Kitek? O, wyrżnął się. Ale słodki. O! <laughs> Nigdy tak nie obserwowałam, ale ta miska to zdecydowanie jest dla niego za duża. <laughs> Na tego Kitosława. <laughs> Będziemy tu obserwować kota w tym odcinku. Nie no, żartuję. Dobra, <laughs> wracamy do gry. <laughs> Się rozpraszam za łatwo tymi zwierzętami.
Lisu Whipson Yenka
Joanna, czy ty w ogóle się pochwaliłaś?
Watanabe
Żartuj o dawnych czasach, popraw humor, zacieśniaj więzy. Ty też nie masz się zbyt źle. Jamesik. Kurde, fajną mają tą chatkę. Ale co się James musi tu nacharować? Ale w sumie jego tata też harował ostro. No, przynajmniej teraz może sobie książkę poczytać, więc całkiem nieźle. Nawet jak będziecie tutaj stać.
Rimine Impina.
No, gadka, szmatka. Ale ja myślę, że przydałby nam się coś tutaj ugotować jeszcze. Coś, chociaż nie, no Joanna to wykwintny posiłek, myślę. Satimboka z tofu kurczaka? Chyba nie, ale dyniowe gniokki możemy zrobić. Nioki. Albo może nie, takie duże. No i znowu to robię. A przyrządź, chociaż tu jeszcze były satimboka z kurczaka, niech będzie dla rodziny. Przygotuj tutaj, młoda.
A ty może, James, ty lubisz zwierzaki, masz mało zabawy. Więc daj przysmak i pobaw się z tym kitkiem. No, to będzie to. Mama tam stoi samotna, Charlotte. Ale widać, podoba jej się dom Jamesa. No, ja no na pewno jest szczęśliwa, że jej syn jest szczęśliwy. Joanna, już koniec tej rozmowy, bo ty zaraz tu padniesz, a ty jeszcze musisz tutaj pogotować. No, zabawa całkiem ładnie idzie na zabawie z kotami. Co tam jeszcze? Przytul go. Weź resztki. I chyba pójdziemy spać. A ty tu się tu nieźle naprawdę obijasz z tym jedzeniem. Zaraz wszyscy będą musieli iść. Halo, halo. No i chciałabym jeszcze tutaj dokupić te meble jakieś dla nich, byłoby całkiem spoko. No, wszyscy sobie idą. Ty zaraz padniesz. Mam nadzieję, że Joanna nam tu nie padnie podczas gotowania tego kurczaka. Dziecko, szybko. Skończ to. Dobra, ty sobie poszłaś. Ja tu szybko hop. Do góry. Tak, żeby matka nie padła, skorzystaj. Przyszła matka właściwie. I idź szybko spać. Ja tu sobie jeszcze ustawię może światło. No, Joanna, idź spać. A ty jak się masz? Ty w sumie też tu kończysz. Ty jeszcze z mamą rozmawiasz? A, rozmawiajcie sobie.
Cool.
Rodzinne chwile.
Kulak serve. Zambas.
I kitaszek w tle.
Rifa. Naya Flu.
Gdzie ta kita? Kitek, ty idź spać.
Ruana.
On ma w ogóle jedzonko? Jak tam kuweta? On w ogóle z tego korzysta? Nie wiem, nie widziałam, żeby tam wchodził. Ale jest, o, próżnij pojemnik na odchody i dopiero wtedy chyba pójdziemy sobie spać, tak mi się wydaje. Ogarniemy tutaj. Skorzystaj i śpi. Dobra, mama Charlotte musi iść, więc myślę, że sobie szybko już przewiniemy do poranku lub porodu. Zobaczymy. Okej, obudzimy tutaj już Jamesa, bo Joanna wstała i zepsuła kibelek. Ale czekaj, czekaj, ty jeszcze tu wytrzyj.
I potem napełnij miskę Robiego, bo on pewnie umiera tutaj nam z głodu. O, coś tu wywąchuje. Zaraz cię kiciek nakarmimy. I myślę, że Joanna wstanie, posprząta to i niech sobie też wyrzuć zepsute jedzenie, weź resztki może na razie. Za chwilę posprzątamy. Kiedy ten Bobas zdąży zjeść? Robi sobie szamie. <laughs> Futruje aż miło. A James, ty masz się całkiem nieźle. O, koniec zarabiania na naszych różach. Sprzedaj wszystko, no to ładnie. Weź zrób tutaj tą ozdobę ścienną jeszcze. Z 2 razy. Joanna, co ty chcesz? Chcesz mu coś powiedzieć? Nie, weź się ogarnij. Już myślałam, że jakiś taki dziwny ma ten brzuch. Ta nasza Joanna. Właśnie, może ja w ogóle... Ło? <laughs> Nie o to mi chodziło. Może ja w ogóle upamiętnię to, że ona kiedykolwiek była w ciąży. Chociaż nie wiemy, ile razy zajdzie w ciążę. Jakiś taki dziwny ten brzuszek kwadratowy. Pikselowy. Wiesz co, Joanna, ty to byś może usiadła jak człowiek i zjadła. O, <laughs> idealna fotka będzie. No, w ogóle tak patrzyłam, to za 3 dni mamy... Ło! Święta Bożego Narodzenia. Joanna oczywiście będzie rodzić. Dobra, zaraz się okaże, co to jest. I tak już wam mówię, nie sugerujcie się tym, że... Aha, ja tak nie mogę tego zrobić, że... No, że zrobiłam pokój dla dziecka na niebiesko, bo w sumie to nie wiem, co tam się urodzi. Nie mogę? Dobra, to coś zrąbałam chyba z tą kołyską. Czy to na pewno jest kołyska? Chyba tak. Ale mam tylko obejrzyj. Czy ona jest... Chyba jest ozdobna tylko. Dobra, to zrobimy to tak. Wyślemy ją. Nie, wyślij w pojedynkę. Oczywiście i tak przyjmiemy, że ona urodziła to dziecko w domu. Joanna rodzi. Chłopiec, super. Albo bliźniaki. Kurde, nie przemyślałam w ogóle, jakie bym chciała imię dla chłopca. Ale jazda. Nic nie wymyśliłam.
Aż muszę sobie, wiecie co, chwilowa przerwa. Muszę sobie poszperać, zerknę sobie na imiona. Dobra, chyba mam. Dam mu na imię Henry. Taki Henryk trochę. <laughs> Wychodzi na to, że na razie męscy potomkowie będą mieli, kurde, imiona postaci z Silent Hilla. Tu mam Jamesa, teraz mam Henry'ego. Dobra, niech będzie ten Henry. Nawet mi się podoba. No i może nie, jedno tylko. O, a szkoda. Przeniosłam tu naszego małego Henry'ego do jego kołyski, bo go gdzieś tam wywaliło w ogóle w kosmos w mieszkaniu. W ogóle to musiałam zapauzować, bo mój sąsiad znowu wierci, jest Sylwester, a on postanowił, że sobie, nie wiem, wywierci dziurę w ścianie z tej okazji. Nie mam pojęcia, nie wnikam. Ale tak, mamy tutaj naszego małego Henry'ego, udało nam się, chłopiec. I <laughs> chyba wstrzeliłam się idealnie z tym niebieskim kolorem, ale tak jak już mówiłam, nie planowałam tego, nie sprawdzałam, przysięgam, nie sprawdzałam w MC Command Center, co się urodzi. Liczyłam na łut szczęścia. Ale fajnie, kurczę, powiem wam, że pierwszy raz mam takiego farta z tymi chłopcami, ale to już kiedyś też o tym mówiłam. I co? I no mamy dziedzica, znowu za pierwszym razem, kurde. No ale oczywiście będziemy tam się starać dalej, tam oczywiście wszystko rozsądnie, nie będziemy jakoś tak napierać teraz już, jak już mamy tego chłopca, to już tak nie bardzo mi na tym zależy.
W ramach.
James tam tyra. Kurde, co tu kolejne okno mi się coś tam zbagowało. Dobra, później to zrobię już teraz mniejsza z tym. Sprzedałam jeszcze w międzyczasie te ozdoby ścienne, które nam zrobił James. I myślę, że w kolejnym odcinku chyba już sobie pozwolimy na tego służącego. Mamy pokój. Nie jest źle. A James już całkiem sporo tam z tego zarabia. Moja droga, może tak byś... Dziecko tu płacze. No. Zmień mu tą pieluchę. Nakarm od razu i przytul. Zajmij się nim trochę. No idź, idź, Joanna, idź. O, i nawet James tu skończył coś robić. Ale niezbyt mnie to obchodzi, musisz jeszcze coś zrobić. Niech będzie ten stół do jadalni. Posprzedajemy to później. A James nawet swojego dziecka nie widział. O, słodziaki. No dobra, może nie w tym momencie. Dajmy trochę prywatności Joannie. Ale ja tu zaraz muszę ofociać. Może ze ścianami by było fajnie. No, byłoby spoko całkiem. Więc ofociamy naszego bąbla Henry'ego. O, z kibelkiem. Dobra, <laughs> zasłonimy to trochę.
Dobra. Zimno się już robi na dworze. Kto tu dzwoni? No nie, mamo. Co ty taka się tutaj zrobiłaś, przygodowa? O. Kurczę, jeszcze ta <laughs> w tym gigantycznym kapeluszu, ta Joanna nasza. Kurczę, a liczyłam na bliźnięta, powiem wam szczerze. Pojawią się w najmniej spodziewanym momencie. Coś tak czuję. No i ciekawa jestem, na ilu dzieciach się skończy. Joanna, jak ty się czujesz? Weź się może zdrzemnij, bo to tam później różnie bywa z tymi drzemkami. Ty jak skończysz, to może pobaw się trochę z kitką. Pogłaszcz. I po prostu sobie tam zjesz coś. No i może wyrzuć to jedzenie zepsute. Już mnie kusi, żeby tutaj więcej pokupować tych zasłon. No ale na razie trochę szkoda mi kasy na to marnować. No i ten służący. Będzie, będzie. Doczekamy się go. Joanna nic nie będzie <laughs> robiła w tym domu. Coś tam dziećmi. Nie, no dziećmi wiadomo, będzie się zajmowała. Młody, to ty tutaj gubisz te kłaczki cały czas. A posprzątam, pomogę im trochę, nie będę już taka. Dzieciak śpi. Ty tutaj trochę się porelaksuj. No i co, tak trochę będziemy się przygotowywali do bardziej mroczniejszych części historii, bo w przyszłym pokoleniu czeka nas pierwsza wojna światowa. Niestety, więc Henry najprawdopodobniej będzie musiał iść na wojnę. Biedne dziecko. Ale jeszcze nic tam. Jeszcze dużo czasu. O, Charlotte dzwoni. Czy chcemy przyjść na chwilę do niej? Dobra, myślę, że... No i jesteśmy u naszej rodzinki, kurczę, co za nostalgia. No patrzcie na to. <laughs> O, aż się miło zrobiło. Kurczę, nic tu się nie zmieniło, bo oczywiście tak wszystko tu... O, i to też tu zostawiłam. <laughs> O, dobra, wiecie co, ja to <laughs> szybko im usunę, bo to w sumie im nie jest potrzebne. Dobra, uprzątnęłam im trochę tą chatę. Nie mają tutaj, wiecie, tych poweselnych rzeczy. Pogadaj tutaj, popraw humor. Ja tyle wspomnień. Aż tęskno. A ty, Rosalia, kiedy ty masz urodziny, dziecko drogie? Za 4 dni masz 9 na 13, spoko.
No trzeba czasami ich tutaj odwiedzić. Rodzice jak zwykle zakochani. A mama? O, mama ma 25 na 24. Ona już powinna być emerytką. Kurczę. Słabo trochę, no ale dobra. Ja tam się w to nie wtrącam. Nie będę jej tutaj piekła przecież ciasta. Przecież może powinna sobie upiec. Albo może mamie zrobimy urodziny? Tylko przypuszczam, że zanim ja zrobię jej te urodziny, to... No dobra, wiecie co? Tak zrobimy. Okej, wracamy do domu. I zrobimy w domu urodziny Charlotte. Ale jeszcze sobie tutaj popatrzę w międzyczasie na nasz stary dom. Mała, ciasna chatka. Ciasne, ale własne. Duży ogródek. Dużo roślin tutaj nam rosło. James, wracaj, proszę cię. Bo tutaj już Rosalia rozrabia. I okej, jesteśmy w domu. Niech tutaj Joanna szybko upiecze torcik. Niech będzie ciasto czekoladowe. James, ty może pójdź tam trochę, ogarnij dziecko, rozmawiaj, przytul, kołysz, gawosz, przewiń. A Joanna tutaj upiecze nam ciacho i zaprosi do spędzenia czasu na tej parceli Kate, Rosalię. Zaprosimy tylko rodzinę Bronte. Postarzymy Charlotte. No ja wiem, że ty jesteś smutny, ale ja teraz nie mam czasu, naprawdę. Robi. Robi, zaraz się tym zajmiemy. O, biegnij, Charlotte. Ty się tu maluszkiem zajmujesz, może go jeszcze nakarm. Dobra, wiesz co, ty może w ogóle to... Postaw tu świeczki urodzinowe, bo my tutaj mamy takiego Williama, który uwielbia po prostu <laughs> kraść ciasto. O, no nie, no spóźniłam się, kurde, wiedziałam, że tak będzie. Ale dobra, niech będzie. Niech będzie, że to nasza imprezka. No i nie zdążyłam niestety. <laughs> Chciałam zrobić fajne urodziny, ale mi się nie udało.
No ale, a widzicie, rodzice nam się już tu zestarzeli. I to też już kwestia tylko kilku dni, aż nasze siostry sobie przejdą tutaj do nowej grupy wiekowej.
Unga. Ram.
Więc wiecie co, myślę, że po prostu w tym momencie <laughs> zatrzymam grę. Przestaniemy sobie. Mamy naszego Henry'ego. Henry nawet spokojnie śpi. Widzę, że to nawet w miarę grzeczne dziecko. Zaraz sobie tutaj ściągniemy te świeczki, żeby <laughs> William mógł się nawpieprzać tortu swojego ulubionego dania. I co? Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was na kolejne odcinki Wyzwania Dziesięcioleci. Zerknijcie też sobie na moją drugą playlistę, czyli różnice w drzewie genealogicznym RWDG. Tam na razie dopiero rozpoczynam rozgrywkę, mam dopiero 4 odcinki, ale myślę, że im dalej, tym będzie ciekawiej. I co? Jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego odcinka i pa! <laughs>